Dzień dobry widzowie, z tej strony Pan Paweł, a tu kolejny odcinek z rodzinnego gospodarstwa. Dzień dobry widzowie, na szybko, bo jedziemy, bo widzowie trzeba zgrabiać lucernę. Gdzie siano ko... Jezu, siano kosy Ursuskiem. No, ogółem zdję... zdjąłem całą farbę z Ursusa. Czekajcie, zamkniemy. Dobra. Całą farbę ogółem zdjąłem z Ursusem. Będzie teraz remonty. Już silnik naprawiony, widzowie. To ten. I skąd pieniędzy więcej? Ogółem tak, postawiliśmy silos Michałka. Sprzedaliśmy, widzowie, gnojówę naszą. Yy, bo mieliśmy pełno, a jej nie, na razie nie korzystamy. Yy, no, to gnojówkę robili, yy, była to... Czy coś jeszcze? Chyba nie. Chyba to tyle.
Ale kurwa
Hmm, czekajcie, nie, czekaj, kurde. Nie, stop, tędy, widzowie, ja się muszę...
To tam śmieciami nie smoki. Nie, ja.
Jezu, widzowie.
Ja.
<laughs> Okej, widzowie, robimy w kiszonkę.
Właśnie ja odpoczywam, wpierdalam kasę, potem ci każę. Się, się relaksować.
S M S i jadę.
No. Ja mam rację. Nie, nie trzeba.
Czekajcie, tędy i koło sklepu, dobra.
No. Ja od dziewiętnastej do czternastej, potem do czternastej. No.
Tak, widzowie, so, sorry, że tak się zajmuję, ale nie chcę to zgrabiarką o krawężnik no, walnąć, bo żeby mnie nie wystrzeliło w trzysta metrów powietrze.
A nie, dobrze, dobrze.
Kurde, ale brudna ta szyba.
No i tak, dobra. No to już
Jezu, pirat drogowy.
Dobra.
Gorąco, widzowie, gorąco. Teraz już możemy sobie pootwierać. No widzowie, tam patrzyłem, no to czekajcie, już zobaczę teraz. dwadzieścia trzy stopnie, jest ogółem strasznie gorąco, upał po prostu. Wytrzymać się nie da. O Jezu, widzowie, zgasł mi. No ja to widzę, wiecie, dodaj czasami tylko gaśnie, bo wiecie, to... Nie wiem, co ten Zdzichu tu robił. Mm, czekajcie, widzowie, jeszcze jeszcze, jeszcze sobie na szybko przyciszę grę, bo ja nie chcę, żeby później na odcinku było mnie źle słychać.
No i widzowie, zrobimy fajną akcję po bizonie jeszcze będziemy zgrabiać se. Jak se skosimy. E, ogółem widzowie, żniwa zaś w sierpniu dopiero będą już pszenicy. A w sierpniu widzowie zobaczycie, bo niespodzianka letka będzie, taka malutka się... Niespodzianka. Jedziemy, kurde, widzowie. Eee, robimy... W od, od, widzowie, mam nadzieję, że dzisiaj zdążymy. Ale chcę około zrobić dzisiaj tę kiszonkę od A do Z, jakby od B do Z powiedzmy. Bo koszenie już było skończone, zrobione, właśnie młody robił. Teraz idziemy zgrabiać, młody będzie przy, przyjedzie prasować. O Jezu, musi... Młody przyjedzie prasować i ja wtedy będę wracał, wezmę ee, z owijareczkę. Pierwszy raz będzie używana na serii. Czekajcie widzowie, tak, tak. O, i szesnaście to jest dobra. Choć jeszcze może niżej, bo... O, jedenaście myślę, że będzie idealne, bo to widzę ciężkie, mokre, żeby zaraz nam tego nie półrowało. No wiecie, no, kurde, wyszło mi. Czekajcie, widzę, chcę tak... O! Takie dwanaście, to już będzie trochę lepiej. No i trzynaście. W ogóle widzowie, jak u was w regionie się mówi na tą oto maszynkę? Bo u nas po prostu się gada siedmiogwiazdówka, no siedmiogwiazdówka to jest siedmiogwiazdówka. A u was jak się nam to gada? No i ogółem widzowie, jakby... Zobaczymy kiedy, ale ogółem pierwszego czerwca, w Dzień Dziecka, będzie... Zgrabia, zgrabia. Będzie dzisiaj otworzony nowy kanał. Spróbuję chociaż otworzyć dzisiaj. Eee, z Minecrafta. A tam mi synek nie mówił, o której przyjedzie, tak czy on będzie od razu jechał, czy on tam postoi, więc ja tam nie wiem. Na razie widzę, przyspieszymy. To będzie taka suchsza ta lucerna.
Dobra, widzowie. Zgrabianko, zgrabianko, grabianko. Ale widzowie, teraz z czymś nowym, no już takim Ursusem to już się dawno jeździło. A widzowie, na razie to złom, ale jak my go odremontujemy, to zobaczycie. Jak my to wyremontujemy, to będzie dopiero cud, miód, malina. Myślę, że pozgrabia tutaj tyle, co? Jezu. Sorry, przypadkiem kliknąłem. No, jak on tu już przyjedzie, to... O, jedzie właśnie. Drugie testowanie nabytku, bo to jest... No... Był już testowany przy siano... Nie, przy sianie, nie. Był tu już raz robiony coś tam z prasą. Już nie pamiętam, widzowie. Mam sklerozę po prostu, no. Już może wjechać. Się, widzowie. No i ogólnie ludzie mówią, że o, taka zgrabiarka to nie zgrabiarka, ona słaba, ona słaba. Widzowie, szczerze mi się, nawet jak już będziemy sprzedawać ją, kupywać te, to ona i tak zostanie na przewracarkę. Jak już przewracarkę już kupimy, ona i tak zostanie, żeby z- zgrabiać po bizonie, dopóki jeszcze bizon będzie. Jak już bizona nie będzie, dopiero te, wtedy damy mu jej żywot wieczny. Niech, żeby se leżała i leżała. O, tak sobie widzę, bardziej ściślimy już to. Już dwie bele, kurde. Nieźle leci. To takie widzę, około dwa wałki mamy. Może, dwa, trzy wałki w jednym tym mamy. W jednym y, pokosie.
Bo widzowie, muszę tym zagadać z takim jednym kolego. Bo mój kolega, widzowie, ma y, pokosówkę. I tak sobie, widzowie, myślałam, czy by spytać się, żeby to pokosówku chociaż raz tam nie przyjechał tam, wiecie. No ale zobaczymy, jak to z pokosówką będzie wyglądać. Kurde, widzowie, raz dobrze zgrybi, raz mniej. Trochę lucerna zostaje. Kurde, widzowie, leci tych bel. Se przyspieszymy lekko tempo. Bo widzowie, jak my chcemy dzisiaj jeszcze zdążyć... O Jezu. Chcę dzisiaj, widzowie, jeszcze zdążyć z... Wiecie, to co tak... Chcę dzisiaj, widzowie, zdążyć jeszcze z, z, z owijaniem. Chcę chodzić dzisiaj zawinąć trochę. A już, widzowie, mamy dziesiątą minutę odcinka. A zanim jeszcze to zgrabimy, owinąć, to... A jeszcze on musi sprasować. Później, widzowie, się zamienimy. Ja dzisiaj sobie poład-, te, poładuję belki. On będzie owijał, ja będę kładł tą owijarkę. I ogółem, widzowie, na razie sobie tutaj i se na łące zrobimy stuk po prostu. Gdzieś tam w rogu i, i później w grudniu. Jeszcze przed grudniem pewnie będę się na kosy, znając życie. No czekaj, dasz sierpień. No wrzesień, październik jeszcze ostatni będą się na kosy. No to dobrze by wychodziło, bo będą trzy kosy w roku. I się w nawio... I się po tym pierwszym pokosie zgruberuje się już lucernę. I się d-, posieje trawę. Albo zobaczymy, może już od razu jakieś zboże się tu zasieje. A trawę na przykład się posieje, nie wiem, pięćdziesiątkę na przykład, coś tego typu. Widzowie, pola nam dużo nie odejdzie, bo jak sami wiecie, mamy jedno pole w dzierżawę. E, dokładnie wam mówiąc, jest przed nami. O te tu pole. E, one tam właśnie hektar osiemdziesiąt. <clears throat> Więc kawał jest, kawał jest.
No i tak sobie widzowie myślę, bo yy, myślałem ogólnie, żeby tą, te pole za, do, za gospem zrobić sobie łąkę, a tam wiecie, mam tam chyba hektar coś, hektar o siedemdziesiąt. No i tak, z jednej strony e, duża, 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 ale z jednej strony widzowie, tak sobie pomyśleć, taką jedną łąkę mieć, to wtedy to byśmy mogli seniorze wpuścić więcej krów, więcej by można było sprzedawać i więcej nabytków by można było robić. A pole, powiedzmy, że te mamy tak naprawdę, a trzeba jeszcze właśnie, ono jest w dzierżawie, więc trzeba to dzierżawę najpierw spłacić jeszcze. O, widzę, tutaj w tym pasku będzie mieć belkę za belką. Patrzcie. A niech robi młody. Chciał z Zetorkiem co porobić, to niech porobi co z Zetorkiem. Dobra, tak, dobra. Jedziemy, widzowie, nie ma czasu. Czekaj, jest to, te. Trzeba już pozamykać powoli, bo... I jest, widzowie, no powiedzmy, że czternasta minuta odcinka. Hmm. No nie dojadę za nim, on poprasuje. A no i jeszcze widzowie, z... No Jezu. Owijarkę trzeba będzie przyjechać. Widzę, muszę z tym, no co ja mam zagadać, bo tam chłopak się nie odzywa. To niby ma swoją zgrabiarkę. Ale... On ma niby tam swoją zgrabiarkę, ale powiem wam tyle, że... Yy, wiecie, to jednak nie jest taka zgrabiarka typowo do słomy. Nasza to jest bardziej taka typowa do słomy jest. A jego to bardziej właśnie, to właśnie do kiszonka siana. <clears throat> On właśnie do trawy ogólnie taka zgrabiarka, jak on ma, bo tam wiecie, jednak ma się na czym trzymać te, znaczy widel, widel, widelczyki. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywało. Kurde, wypadło mi z głowy.
No. Powiedziałem, że smutno, że sześćdziesiątki, e, nie, nie ma sześćdziesiątki, a taki Ursus zszedł nagle. Widzowie, tak z jednej strony się nie cieszę, ale z drugiej się cieszę, no bo kurde, widzowie, rozwijamy gospodarstwo, już mamy cioniki powyżej sześćdziesięciu koni, mamy już, o, ten ma siedemdziesiąt sześć, M T Z osiemdziesiąt, Z R sto piętnaście, teraz taki widzę sto trzydzieści, sto czterdzieści koni by mógł być, fajny nawet. Wygląda, widziałbym takiego u nas. No i muszę z Fabianem mogłem pogadać w sprawie jednej łąki. My tam pewnie byśmy sobie pole zrobili, jakby zależy jak to z łąkami było. Bo widzowie, w tym sezonie też żyto na kiszonkę od razu będzie leciało. O, widzę już ktoś tutaj wypuścił. Nasze widzowie jeszcze w tym sezonie będziemy wypuszczać. Dopiero już w następnym sezonie będziemy wypuszczać krowy. Dlaczego widzowie? Dlatego, że po pierwsze trzeba będzie ku-, musimy najpierw kupić beczkę do wody. Musimy najpierw kupić beczkę do... O Jezu, nie tu skręć. Jezu, widzowie, ale mnie szarpnęło. Już widzowie, nie będę tego tak jakoś układał, tylko tyle co odszczepimy. Bo tu widzowie, jak mówię, chcę dzisiaj się wyrobić ze wszystkim, a jeszcze ten ciągnik jest strasznie powolny. I zanim my tam dojedziemy, to też minie. Nie wiem, jak to z młodym. Mm, tu jest, no. Tam mówiłem mu widzowie, żeby jak coś to, jak skończy, to żeby tam zostawił, poczekał, że przyjadę. Kurde, widzowie, pierwszy raz Sigma Tekla będzie korzystała na tej serii. Jest, widzowie, dobrze mamy otworzone okno. Ale dobrze, nie dobrze, jakbyśmy mieli zamknięte, to by się stało, a tutaj na milimetry, widzowie. Nie walnęło, ale jednak jest tutaj, o.
A no i widzowie, już na y, nowym kanale, na Minecrafcie dokładnie. Ty, tylko jeden Alan będzie z tej starej ekipy, a reszta widzowie w pełni wlatuje nowa ekipa. Na razie będziemy pewnie we dwójkę tylko grać, a później to wiecie, jak się rozwiniemy. Ale będzie, no, będę się starał o nową ekipę dla nas. Oj, Boże, lecimy. No i tak, widzowie, zaraz dwudziesta minuta, jeszcze owinąć. Minie, minie. Zobaczycie, widzowie, jak to szybko minie. Patrzcie, widzę już zero, już pół motogodziny mamy na tym, na Ursusie. W ogóle właśnie, widzowie, tak się zdałem sprawę, że wy dzisiaj głosu e, Szymonka nie słyszeliście. No teraz mi się ogółem przypomniało, że wy dzisiaj głosu Szymona nie słyszeliście nawet. A tu se z... To wiecie, ale tam Szymek ma prostą pracę, bo tutaj o tą wajchę pociąga i dwie wajchy musi pociągnąć. Od, ga od gazu, e, oprócz gazu, wiecie, tego to trzeba tak gaz yy, włączyć łom yy, ogółem i później tylko drugą to będzie trzeba, żeby wyrzucić. I to jest tyle filozofii. No, nowa demokracja. Widzę już, widzowie, o Jezu, o Jezu. Oczywiście widzowie, te wszystkie belki idą na sprzedaż. Bo my mamy jeszcze z żyta, a jeszcze kiszonka będzie z kukurydzy. Z tą kiszonką to ja się boję. Bo my widzowie mamy aż dwa takie na dnie małe pola z mamy. I tak sobie widzowie teraz myślę. Czy my to w jeden silos upchamy?
Dobra. No, młody. Witaj, młody. O Jezu.
Witaj, witaj.
Czekaj, synek, stój, kurde. Poleciał, jak strzała. A no tak, zapominam. Zapomniałem zrobić jednej rzeczy. Ni- Niestety, widzowie, przepraszam, ale trzeba to tutaj zrobić na szybko. A jak nie, to się nie... O. Więc widzowie, nowy nabytek. Nie, tak serio, widzowie, to my sobie później go wrócimy za te pieniądze. A, gdzie podłączyć kable trzeba. Czekaj, czekaj, synek. Kurde, widzowie, jednak nieudana akcja będzie kiszonka, bo się tego gówna nie otworzyć nie da. Kurde, widzowie, do następnego, cześć.